Pizna tam, nie?
Miałeś fasolę zrobić.
Tego nie chcę, ja ci dam fasolę tam.
<laughs> Ale to latarka jest, on musi tak.
<laughs> Weź mu coś wytłumacz.
A zrób tak, o, patrz.
Nie, to ja mam taką samą, no.
Dawaj.
Ja wam postawię.
Ale zrobisz?
Zrobisz dwa browary.
Co? Nie wiem, o co mi chodzi.
Tutaj baba.
No zrobisz bejsa.
Nie, nie, nie zrobię tego.
No bejsa nie...
A umiesz coś takiego nadzwyczajnego? Co ty,
Nie umiem.
Ale fasolę zrobi, pokaż mu jak fasolę.
kurwa, na pewno coś umiesz.
Słuchaj, ja jestem zakochany w Led Zeppelin.
Powiedz, że fasolę zrobi.
Kurwa, dawaj, chodź przestań z tą Legią, bo już 20 raz gadasz, chłopie.
Fasolę, że.
Legię, no też kochałem, ale nie tą Legię, żygasz na Legię.
Zżygam się, kurwa.
Masz tu pięć, na tą Legię, co teraz jest, to ty żygasz.
Piątka. No.
Masz tu pięć, no.
Piątka. Chodź, dawaj. I cicho.
Bo to nie jest ta Legia, kurwa.
A nie dzisiaj już. Tutaj nie było.
Dobra.
Słyszysz, tutaj nie wolno, bo kurwa, tutaj z nożami latają.
Napijemy się. Co?
Cicho bądź.
A ty się, no kurwa, twoja mać, chłopie.
Żartuję, ale cicho lepiej być.
No, to się nie żartuj.
Dawaj, nie drzyj się.
Kurwa, co mi tak świeci ten skurczybyk?
No bo żebym cię widział, bo ja chłopie cię nie widzę, tak się kurwa.
Ja, no bo jestem bardzo przystojny, proszę bardzo.
No, jakbyś się świecił w ciemnościach.
Ja nie, fasolka jestem, proszę bardzo.
Fasolka jesteś, nie? Fasolka, świeci się jak fasolka.
A weź to zamknij, chłopie, bo...
Ci przypierdolę.
Nie, tego nie zrobię.
Dawaj, no to przecież żartuję.
<laughs> Do chuja wafla.
Tego nie zrobię nigdy.
Dawaj, chodź, Wojtek.
Co kupimy gdzieś, nie wiem.
Co ci kupić za piwo?
Czekaj, gdzie my jesteśmy?
No tu masz sklep, kurwa, facet. Chodź żeś.
Ej.
Lubisz piwo?
No, dawaj, chodź.
No kupujemy 3 piwa. Idź. No weź co z nim zrób, tym człowiekiem. Dobra.
Musi być film.
Dobra, kupujemy 3 piwa. No, nareszcie w inną stronę jedną, do siebie.
Do pana to ba.
Nie. Cicho, chłopy.
Fasolka.
Ej, kurwa, słuchaj. Nie mam za dużo